Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak. Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Mówiąc krótko, w programie o książkach. Zaczynając ten odcinek, chciałbym ogromnie podziękować za kolejne wsparcie finansowe, zarówno za nowe kawki, jak i za pierwsze dwie wpłaty na serwisie Zrzutka. Jedna z nich jest szczególnie hojna, bardzo za to dziękuję. To jest coś, co pomaga rozwijać ten kanał, a zwłaszcza rozwijać nową serię, która ukazuje się od zeszłej niedzieli, serię rozmów z Josephem Pearce'em, która nosi tytuł Mówiąc krótko o literaturze z Josephem Pearce'em, albo w języku angielskim In a Nutshell About Literature with Joseph Pearce. I jest to seria, która ukazuje się w trzech językach, w języku angielskim i z napisami w języku polskim i hiszpańskim. W języku hiszpańskim dzięki mojemu przyjacielowi Gilmarowi Siqueirze. I ta seria wymaga szczególnego nakładu pracy, stąd Państwa wsparcie, zarówno finansowe, jak i udostępnianie linków, a także komentarze i polubienia są szczególnie tutaj pomocne. I mam nadzieję, że będę mógł tę serię rozwijać. Kolejny odcinek z cyklu, Mówiąc krótko, z Josephem Pearce'em ukaże się 30 czerwca, czyli za tydzień, a na serwisie rumble.com w języku angielskim 29 czerwca, czyli dzień wcześniej. Jeśli ktoś zna język angielski, może obejrzeć tę serię też w języku angielskim. A teraz, proszę Państwa, książka, którą wybrałem na dziś i chciałbym, aby Państwo czegoś posłuchali. Po śmierci Grace i przemocy, której doznała od Arabów, nawiedzały mnie koszmary w dzień i w nocy. Przerażała mnie myśl, że mogą po nas ponownie przyjść. Życie obozu toczyło się dalej. Jednych bito za to, że narzekali, drudzy umierali przytłoczeni długą męką, która ich zniszczyła. Byli i tacy, którym udało się uciec, i tacy, którzy zginęli, próbując.
Tym razem byłam pewna, że jestem w ciąży. Mój brzuch był spuchnięty. To musiał być efekt pierwszego gwałtu w obozie w Birak. Zdumiewał mnie fakt, że cierpienie, jakiego doznało moje ciało, nie spowodowało poronienia. Również inne dziewczyny zaszły w ciążę w wyniku wydarzeń tej strasznej nocy. Tymczasem z upływem dni wzrastała nadzieja na wyjazd. Byłyśmy niewolnicami, które dziwią się, że wciąż żyją. Przeczytałem Państwu fragment z książki włoskiej dziennikarki, która się nazywa Mariapia Bonanate, a tytuł tej książki to Mam na imię Joy, przeżyłam. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa W drodze. Mówiłem już o tej książce w odcinku BookTube i przypomnę, że BookTube ukazuje się teraz w ramach nowego programu o kulturze na kanale PCH24 TV pod nazwą Kultywator. Ale sądzę, że o tej publikacji warto powiedzieć jeszcze trochę więcej, dlatego że jest to wstrząsająca lektura i lektura jak najbardziej na czasie. Przeczytałem Państwu najmniej drastyczny fragment z opisanej tutaj historii zbiorowego gwałtu. Naprawdę najmniej drastyczny. I ta książka to publikacja, której nie da się czytać bez emocji. Ona wywołuje różne, myślę, u czytelnika reakcje od niedowierzania, że ktoś zdecydował się na tak karkołomną podróż, zwłaszcza w przypadku młodej dziewczyny, podróż nielegalną do Europy i wpakował się w takie tarapaty. Jest to książka przygnębiająca, mimo że bohaterka ma na imię Joy, czyli radość, to jest to historia naprawdę ponura, aczkolwiek kończy się dobrze. Natomiast są też takie reakcje jak gniew, a nawet wściekłość. I muszę powiedzieć, że czytając to miałem takie uczucie, że ktoś powinien po prostu kilka atomówek spuścić na Libię, a także na sąsiednie rejony, gdzie odbywa się ten handel żywym towarem, szmuglowanie ludzi i te straszne rzeczy, które są tutaj opisane i z których fragment Państwu przeczytałem. To jest takie właśnie uczucie, że ktoś powinien po prostu wymazać te rejony z powierzchni ziemi. Ale prawda jest też taka, że no niestety przydałoby się <laughs> zrobić porządek też w Europie i że Europa nie jest tutaj bez winy. A problem jest aktualny i książka jest aktualna, bo ten problem zaczyna narastać też w Polsce. Pojawia się coraz więcej tych tak zwanych imigrantów u nas. Niestety od momentu objęcia rządów przez tą wspaniałą tęczową koalicję i będziemy mieli do czynienia z tym problemem, będzie on się prawdopodobnie nasilał coraz bardziej i bardziej i będą się pojawiać też takie przypadki jak Joy, handlu żywym towarem, ale nie tylko handlu żywym towarem. Myślę, że jedną też z reakcji po lekturze tej książki jest to, że tych imigrantów arabskich zwłaszcza nie powinno się w żadnym razie wpuszczać do Europy. I z jednej strony rację ma papież Franciszek, który pisze tutaj we wstępie, że nie byłoby takiej historii jak historia Joy, gdyby nie mężczyźni w Europie, którzy korzystają z usług po prostu prostytutek. Tak, i także takich dziewcząt sprowadzanych między innymi z Afryki, które są zastraszane, które są bite, które są zmuszane na różne sposoby do prostytucji, a także do aborcji niestety. Ale z drugiej strony, i myślę, tak jak powiedziałem w programie BookTube, że to oznacza, że jest naprawdę głęboka potrzeba rechrystianizacji Europy, bo Europa staje się niestety kontynentem coraz bardziej ponurym tak naprawdę. Ostatnio Grzegorz Górny w jednym z programów na kanale PCH24 TV mówił o jednym ze znanych duchownych afrykańskich, który przyjechał tutaj do Europy i mówił mniej więcej coś takiego, co jest symbolem tego, co się zmienia, że kiedy Europejczycy przyjeżdżali do Afryki i przyjeżdżali tam też z misjami, mówili im, że kolczyki w uszach, w nosie, że jakieś tatuaże to nie jest coś cywilizowanego i że należy z tego zrezygnować, to teraz afrykańscy duchowni, którzy przyjeżdżają do Europy, widzą wytatuowanych i z tymi różnymi kolczykami, ozdobami w nosie, w brwiach, nie wiem gdzie jeszcze, w wargach i tak dalej, i tak dalej, w Europie. Więc przyjeżdżają jak gdyby na kontynent do barbarzyńców. Oczywiście ktoś może się kłócić, że tatuaż to wcale niekoniecznie oznacza barbarzyństwo, że są też dobrzy katolicy, którzy może mają jakieś tatuaże. Jak mówię, jest to symboliczne. Osobiście nie popieram szpecenia własnego ciała.
Miałem okazję widzieć piękne dziewczyny, które po prostu się oszpeciły, wyglądają jak pobazgrane jakimiś flamastrami czy długopisami. Nie jest to moim zdaniem ładne, ale jest to też jak gdyby odzwierciedlenie stanu duszy Europejczyka. Więc potrzeba tej rechrystianizacji Europy. Ale z drugiej strony myślę, że jest to książka, która może stanowić dla wielu argument do tego, żeby przyjmować tych imigrantów do Europy i myślę, że będzie to błędny wniosek, który ktoś wyciągnie z tej książki. Oczywiście tym ludziom trzeba pomóc, oczywiście takie dziewczyny trzeba ratować, żeby nie padały ofiarą prostytucji, ale z drugiej strony, tak jak mówię, te emocje, które mną targały, oczywiście nie ma mowy o tym, żeby bombardować Libię bronią atomową, aczkolwiek tak człowiek czuje, kiedy czyta to, co się tutaj rozegrało i to, czego dotyczy między innymi ten fragment, który Państwu przeczytałem, kiedy umiera w wyniku zbiorowego gwałtu mała dziewczynka w gruncie rzeczy. Ale z drugiej strony myślę, że trzeba się właśnie tej imigracji na tereny Europy przeciwstawić i że trzeba <laughs> zablokować szmuglowanie imigrantów do Europy i pomagać tym ludziom na czarnym lądzie na kontynencie afrykańskim. Że tak jak konserwatyści mówią, trzeba blokować statkami i zawracać te łodzie pontonowe. Może to się wydawać okrutne, ale jeśli ci ludzie nie będą mogli przedostać się łatwo do Europy, to inni potencjalni tak zwani imigranci czy uchodźcy będą myśleć mocno nad tym, czy warto podejmować ten trud. To jest zresztą też rzecz, która mnie w tej historii zdumiewała, że młoda kobieta zdecydowała się na tak niebezpieczną podróż do Europy i doświadczyła niestety koszmaru. Niebezpieczną podróż, bo nie jest to podróż samolotem, przepłynięcie Morza Śródziemnego łodzią pontonową to też nie jest rzecz, która jest bezpieczna. Nie trzeba chyba zbyt dużo wyobraźni, żeby to sobie uświadomić, zwłaszcza jeśli taka łódź jest pełna innych takich uchodźców, czy imigrantów, czy nachodźców, jakkolwiek byśmy to nazywali. I myślę, że to jest książka, która niestety ukazuje się we właściwym czasie w Polsce, bo ten problem będzie narastał i będzie narastał problem nie tylko handlu żywym towarem także na terenie Polski, ale będzie narastał problem z Ludźmi o innej mentalności, ludźmi, którzy po prostu nie są tak naprawdę ludźmi wychowanymi w naszej kulturze i dla których zachowanie takie, które dla nas jest skrajne, złe, niedobre, jest być może rzeczą normalną. Jeśli więc ktoś ma mocne nerwy, to polecam tę książkę. Ostrzegam panie, że naprawdę jest to rzecz wstrząsająca i myślę, że nawet dla mężczyzny czytanie niektórych fragmentów będzie ciężkie. Więc ostrzegam generalnie osoby wrażliwe, tak? Ale to jest rzecz, o której trzeba się dowiedzieć. Jak mówię, z takim pewnym niedowierzaniem czytałem, że młoda dziewczyna, młoda kobieta zdobyła się na coś takiego, żeby w poszukiwaniu lepszego życia nielegalnie próbować przedostać się do Europy. I czytałem to z pewnym niedowierzaniem. Natomiast problem jest i temu problemowi trzeba się przeciwstawiać. A druga rzecz jest taka, że niestety widać, że pojawiają się już oskarżenia krytyków, którzy przeciwstawiają się nielegalnej imigracji, przeciwstawiają się tendencji do tego, żeby ich tutaj wpuszczać do Polski, że pojawiają się już oskarżenia o rasizm. I myślę, że to się będzie nasilać. A jeśli będzie się nasilać i ci imigranci będą się pojawiać coraz bardziej masowo w Polsce, to będzie narastał też problem faktycznie rasizmu i to prawdziwego, już nie wymyślonego. Tak, bo to jest też rzecz, która wydaje mi się jest robiona celowo, żeby przypiąć Polakom łatkę rasistów, gębę im zrobić, że są nie tylko antysemitami, ale także generalnie rasistami, nienawidzą ludzi czarnoskórych, nienawidzą Arabów i tak dalej, i tak dalej. I w związku z tym wydaje mi się, że wkrótce też ta książka, książka Josepha Pearce'a, Wyścig z diabłem, właśnie tego Josepha Pearce'a, z którym prowadzę rozmowę o literaturze na moim kanale, niedługo będzie bardzo, bardzo aktualna. A o tej książce mam nadzieję jeszcze Państwu parę słów powiem. Książka ukazała się notabene równo 10 lat temu po polsku. Ogromnie dziękując Państwu za uwagę, proszę o kolejne subskrypcje, polubienia, udostępnianie linków. W tej chwili przypominam, że taki plan minimum na ten rok to jest zdobycie co najmniej 1000 subskrypcji. W tej chwili do 800 subskrypcji, kiedy to nagrywam, brakuje no, około 30 paru subskrybentów, więc jesteśmy już blisko. Może uda się do końca czerwca zdobyć te lekko ponad 30 subskrypcji, żeby uzyskać 800 i potem już zostanie nam tylko 200 do realizacji tego planu minimum, czyli zdobycia 1000 subskrypcji w tym roku. I jeszcze jedna rzecz, jeszcze jeden komunikat na koniec. Myślę, że kształtuje się tutaj na tym kanale powoli taka ramówka. Otóż oprócz regularnego programu, który jest nadawany w niedzielę rano, czyli mówiąc krótko, jest już w zasadzie stale odcinek otwierania na ekranie, w którym prezentuję nowe książki. Niektórym się to podoba, niektórym nie. Niektórzy uważają, że jest to świetny pomysł, inni uważają, że to strata czasu. Mogą po prostu nie oglądać tego odcinka otwierania na ekranie, który pojawia się tak mniej więcej w środę, czwartek. Myślę, że będzie miał ten program stały dzień. Być może będzie to wtorek i będzie jeszcze jedna seria. Otóż za zgodą redakcji PCH24 TV będę również tutaj na moim kanale prezentował program BookTube osobno, już nie w programie Kultywator, po to, żeby ktoś, jeśli ktoś chce oglądać ten program bez programu Kultywator, to może sobie osobno obejrzeć BookTube. Te odcinki będą ukazywać się z pewnym opóźnieniem już po premierze na kanale PCH24 TV, ale jak mówię, jeśli ktoś będzie chciał oglądać tylko BookTube, to będzie miał taką możliwość i będę też się cieszył, jeśli będą tam jakieś komentarze. To będą odcinki krótkie, krótsze od tych, które w poprzedniej edycji były związane z BookTube, bo poprzednio było to mniej więcej 15 minut, kwadrans, czasami troszkę dłużej, a teraz to będzie około 5-6 minut maksimum. Więc krótka dawka o dobrych książkach, taki rodzaj felietonu. I zapraszam za tydzień do oglądania kolejnej rozmowy z Josephem Pearce'em. I proszę śledzić to, co się dzieje na moim kanale i na moich stronach. Z Panem Bogiem.